Zainstaluję się, jak będą potrzebne. Szanowni Państwo, ja nie będę występował i to nie będzie typowe wystąpienie, tylko próba podsumowania tego, po co tu się dzisiaj spotkaliśmy, w jakim celu. Ale zanim odczytam projekt rezolucji, też odniosę się w dwóch słowach do tego, co tutaj już padło, z czym się może nie do końca zgadzam albo nie zgadzają się niektórzy. Co to jest kongres? Tutaj oczywiście Józek mówił prawdę, wnioskując o to, jak zrodziły się na zarządzie głównym pomysł właśnie zebrania się tutaj na kongresie. Wszyscy mówili, co to jest kongres, przecież nie ma takiego organu w statucie. Lepiej zróbmy nadzwyczajny krajowy zjazd delegatów. Lepiej dokonajmy korekty, wybierzmy dodatkowych wiceprzewodniczących. Drodzy Państwo, gdyby tak się stało, jak tutaj Józek wnioskował, byśmy dzisiaj mieli wybory. Ostatnią rzeczą, jaka by tutaj była i czym byśmy się zajmowali, to właśnie by było to emerytum. To, co dzisiaj usłyszeliśmy, to do jakich wniosków doszliśmy, to by było sprawą ostatnią. Co by było na pierwszym miejscu? Walka o stołki, o odzyskanie władzy, o to, kto będzie przewodniczący, wiceprzewodniczący.
Sławek, tego nie chcemy!
Ile tak by było? Właśnie, tego nie chcemy. I dlatego dzisiaj jest kongres. Kongres to nie organ, ale to nie znaczy, że nie może wypracować dokumentów, że to, co tu zostało powiedziane, nie będzie miało znaczenia dla organów Związku Zawodowego Policjantów. Ja myślę, że pierwsze posiedzenie Zarządu Głównego, czyli Centralnego Organu Związku, będzie tylko po to, żeby ten dorobek, który tutaj, o którym mówiliśmy, przyjąć i realizować i wprowadzić w życie. I chyba Państwo zdążyli się zorientować, że 4, no prawie 5 miesięcy nowej kadencji doprowadziło do konfliktu z władzami resortu. Nie doprowadzili dlatego, tu słusznie powiedział profesor Chmaj, to są piękne słowa, ja sobie je zapamiętałem, my je odtworzymy, zrobimy z tego na pewno materiał, który będzie służył długie, długie lata. To jest w hołdzie za naszą skuteczność. Bo raptem po kilku latach okazało się, że związek naprawdę chce coś zrobić. Bo związek chce coś zrobić dla wszystkich policjantów i wszystkich emerytów. To nie jest, drodzy Państwo, związek. Jakiego związku chciałby minister? Ano takiego, który działa w skali mikro, przepraszam. Łatwo jest dzisiaj zaspokoić potrzeby kilku działaczy, czy kilkunastu, a nawet kilkudziesięciu, zapewnić im stołki, dodatki i w ogóle.
To jest tańsze z perspektywy funkcjonowania budżetu i kosztów, jakie Skarb Państwa ma ponieść. Nawet trochę dać wszystkim, to jest ogromny problem. Ogromnym problemem i źródłem pierwszego konfliktu jest to, że przewodniczący Zarządu Głównego po wyborach od razu postawił sprawę jasno. Jak będzie wyglądało jego związkowanie, jak będzie wyglądała ta kadencja, że będziemy oczekiwać od władz państwowych realizacji swoich obietnic wyborczych. I teraz my jako kongres ten urobek, który wypracujemy i on będzie w postaci materiału wydany, opracowany, przygotowany i to będzie materiał przygotowany nie dla historii, nie dla publikacji opatrzonych ładnymi zdjęciami, tylko po to, żeby Zarząd Główny przyjął to jako uchwały do realizacji. I to będzie, drodzy Państwo, rezolucja. Bo to jest dokument, który może przyjąć takie zgromadzenie jak my. To nie jest uchwała, ale akt donośny z tego względu, że spotykamy się tu wszyscy. Ci, którzy zderzają się z problemami na samym dole. To nie znaczy, że najniżej i najgorzej. Tam, gdzie, jak Rafał mówił, odbywają się i decydują się losy policji i to, jak postrzegają policję i policjantów. Drodzy Państwo, też taka inicjatywa, ona gdzieś tam nie została chyba podkreślona, jeszcze tylko do tego się odniosę, zanim przeczytam, odczytam projekt tej rezolucji. To jest apel do kierownictwa. Apel, który ma być taką próbą jeszcze przed użyciem cięższych instrumentów w walce o zachowanie status quo, jeśli chodzi o ten monizm, o którym mówił Antoni, żeby pozostawić w spokoju artykuł 67 ustawy o policji i pochodne. To jest apel, powinien być apel przygotowany. My byśmy przygotowali i opracowali taki apel, merytoryczny apel o to, skierowany do pani premier i do pana prezydenta, ale siłą tego apelu byłyby podpisy policjantów. Jeśli byśmy doprowadzili do sytuacji, że tam znajdzie się 50 tysięcy podpisów, 40 tysięcy podpisów, to nawet jak pan minister, który ma dojście i otwarte drzwi w każdych mediach publicznych, nie byłby w stanie z tym polemizować. Nie byłby w stanie mówić o jakiejś tajemniczej inicjatywie, nie wiadomo przez kogo zgłoszonej, czy to przez komendantów wojewódzkich, czy to przez jakichś, nie wiem, tajemniczych ludzi. Nie wiemy na dobrą sprawę, czy pan minister prowadzi jakąś działalność operacyjną, bo nam nic nie wiadomo o żadnej oddolnej inicjatywie, która by zmierzała do wprowadzenia w policji pluralizmu. Także musimy przygotować ten apel i musimy zebrać podpisy. Nie jesteśmy związani takim terminem i regułą, jaka dotyczy na przykład ustawy obywatelskiej.
Jedna ustawa obywatelska nam nie wyszła, ale kilka lat wcześniej wyszła nam bardzo poważna ustawa obywatelska. Ta, która poprawiła i przywróciła system emerytalny wprowadzony po 1999 roku. To była potężna praca, to była robota, którą wykonaliśmy i od nas oczekuje się w tej chwili również przy tym zagrożeniu, żebyśmy też wzięli te kartki, wzięli ten apel i zebrali od swoich policjantów podpisy. I zarówno od tych, którzy zrzeszeni są w związku zawodowym, jak i od tych, którzy nie są w tym związku zrzeszeni, bo to jest ich interes. Czy Koniuszy, czy Szary, czy Jankowski są, czy oni pójdą i wywalczą, to ja też tak będę miał i nie muszę tej składki płacić. Takie jest myślenie, ale tu jest już poważniejszy interes. O pluralizmie nie będę rozmawiał, tu zostało wszystko powiedziane. Więcej, drodzy Państwo, odsyłam Was do opinii. Opinii, która no, też się nie podobała w pewnych detalach. Ja dziękuję, Józef, że pochwaliłeś jej merytoryczność, ale zwróciłeś uwagę na jedna rzecz, która Ci się nie podobała, to te nawiązanie i porównanie ministra Błaszczaka do Kiszczaka. Ja chcę się trochę wytłumaczyć, bo ktoś, kto czytał tą opinię, ona jest dostępna na stronie zarządu głównego i na stronach niektórych zarządów wojewódzkich, tam jest wyraźnie użyty cytat, którego użył publicznie, bo do prasy, profesor Widacki. Profesor Widacki powiedział, że był już taki jeden w historii policji, to był Kiszczak, który chciał wprowadzić pluralizm. Kiedy on to zaproponował? Kiedy zrozumiał, że powstanie Związku Zawodowego Policjantów było nieuchronne. I od razu sobie wymyślił, żeby to nie był związek taki silny, to zrobimy od razu pluralizm. Niech się tarmoszą po łbach, niech każdy ma swoją koncepcję. Szanowni Państwo, teraz założę bryle. Aha, jeszcze zanim to zrobię. Ta rezolucja też będzie miała inną moc, jeżeli my ją wszyscy tutaj podpiszemy. Nawet jak ktoś wyszedł zatelefonować, czy gdzieś ma ważniejsze sprawy na korytarzu, to też bym serdecznie Państwa prosił. Tutaj będzie wyłożona lista poparcia pod rezolucją. To jest miejsce na 400, ponad 400 podpisów. Myślę, że w sam raz jest nas tutaj na tej sali tyle. Goście też jak najbardziej mogą. I tutaj, tam sobie wyłożymy na ten stół, jak będziemy opuszczać salę, to niech każdy podejdzie, trochę to potrwa i złoży swój podpis. Jest liczba porządkowa, jest imię, nazwisko i podpis taki, jakiego używamy, nieczytelny. A teraz, drodzy Państwo, ta rezolucja. Ona może Was zdziwić, ona może, ja od razu wytłumaczę przed przeczytaniem jej treści, dlaczego ona jest taka, a nie inna. To musi być dokument syntetyczny, to musi być dokument krótki.
Tutaj kłóciliśmy się z Andrzejem, z Rafałem, ile on ma mieć. Najpierw jedną stronę, no później Andrzej mówi, no dwie. No dobrze, wyszło na tym, że ma dwie strony. Co to jest za dokument? Komu go chcemy przekazać? Adresatem tej rezolucji jest przede wszystkim ci, którzy reprezentują najwyższe urzędy państwowe, a więc prezydent, a więc pani premier, przewodnicząca Rady Ministrów, pani prezes Rady Ministrów, która to wyszła z inicjatywą ustawodawczą, żeby dokonać zmian w zapisach naszej ustawy. Ale to jest rezolucja skierowana do każdego również. To jest rezolucja, która pokaże w syntetyczny sposób, że zgadzamy się i utożsamiamy się z tym kierunkiem, który został obrany teraz, w tej kadencji, od początku tej kadencji, bo to jest niezmiernie ważne. To wytrąci argumenty takiemu ministrowi, który być może sugerował, a może kiedyś zdobędzie się i powie otwarcie: panie Jankowski, pan swoje zdanie wyraża, nie wyraża pan opinii całego środowiska. A więc musi tu być zdanie i jest tu zdanie poświęcone właśnie temu, że popieramy to, co obecne organy związku robią i w jakim kierunku robią, broniąc przede wszystkim policję przed apolitycznością. Przed apolitycznością. I dlaczego bronimy tę policję przed apolitycznością? Żeby...
Przed upolitycznieniem.
Tak, oczywiście, zapędziłem się. Bronimy apolityczności policji. Pozwolą Państwo, że odczytam. Rezolucja Kongresu Przewodniczących Zarządów Terenowych NSZ Policjantów OSA, 27 kwietnia 2017 roku. I tu taka preambuła. Kierując się troską o prawidłowe zabezpieczenie interesów polskich policjantów i emerytów policyjnych oraz obawami o przestrzeganie przez organy państwa zasad suwerenności związkowej w policji, apelujemy do pani prezes Rady Ministrów, a także do ministra spraw wewnętrznych i administracji o wycofanie się z zamiaru wprowadzenia zmian w regulacjach dotyczących funkcjonowania związku zawodowego w policji. Równocześnie apelujemy o podjęcie partnerskiej i merytorycznej współpracy zmierzającej do poprawy bytu polskich policjantów, emerytów policyjnych i członków ich rodzin. Podkreślamy jednocześnie, że działania podejmowane przez obecne kierownictwo NSZ Policjantów są konsekwencją opinii całego środowiska policyjnego, które od swoich przedstawicieli zawsze wymagało zdecydowanej postawy, konsekwencji w działaniu oraz sprzeciwiania się temu, co w ogólnej opinii było złe lub wręcz szkodliwe. To jest preambuła.
W kraju uważającym się za demokratyczny, działalność związku konsekwentnie realizującego swoje obowiązki statutowe nie powinna być powodem retorsji ze strony organów państwa. Z coraz większym niepokojem obserwujemy wzmagającą się niechęć kierownictwa resortu spraw wewnętrznych i administracji do NSZZ Policjantów. Liderzy NSZZ Policjantów, krytykujący m.in. marnotrawienie kapitału ludzkiego w policji i odbieranie słusznie nabytych praw emerytalnych, jeszcze kilka miesięcy temu posądzani byli przez kierownictwo resortu o polityczne motywy. Potem unikano spotkań. A gdy to nie wpłynęło na zmianę postawy związku, minister spraw wewnętrznych i administracji postanowił stworzyć konkurencję dla NSZ Policjantów i przygotował projekt nowelizacji dedykowany wyłącznie dla policji. Patrząc z niepokojem na eskalację niechęci w stosunku do NSZ Policjantów, nie dziwi nas nieobecność pana ministra i pana komendanta głównego policji na naszym kongresie. Chociaż mimo wszystko mieliśmy nadzieję, że na tak ważnym i wyjątkowym dla naszego środowiska spotkaniu będziemy mogli ich gościć, będziemy mogli zapoznać się z planami i wymienić poglądy. Ubolewamy, że Związkowi Zawodowemu Policjantów odmawia się konstruktywnej dyskusji o tym, co dla policjantów i dla policji jest dziś najważniejsze. Martwi nas, że sytuacja ta wpłynie na pogorszenie się i tak już złych nastrojów wśród policjantów i emerytów policyjnych. Nasze środowisko od lat domaga się poprawy warunków socjalno-bytowych, warunków służby i szkolenia odpowiadającego aktualnym wyzwaniom. Od lat ulega rozczarowaniu, ponieważ kolejne rządy nie realizują swoich obietnic wyborczych albo realizują je w sposób niewystarczający. Walcząc o to wszystko i piętnując występujące patologie, chcemy, by policja stawała się instytucją coraz sprawniejszą. Nasze działania w rezultacie służą bezpieczeństwu całego społeczeństwa. Przywódcy partyjni doskonale zdają sobie z tego sprawę, że tylko, i tu cytat, tylko odpowiednio wyposażone i dobrze opłacane służby mogą prawidłowo wypełniać swoje obowiązki, a państwo ma obowiązek dbania o tych, którzy mu służą, ma obowiązek zapewniania im odpowiednich świadczeń. Tę niezwykle pokrzepiającą myśl wyraził nie kto inny jak pan prezes Jarosław Kaczyński w liście skierowanym do przewodniczącego Zarządu Głównego NSZ Policjantów w roku 2010, to akurat do Antka, podczas kampanii prezydenckiej. Nie uważamy, by od tamtego czasu w naszym kraju wydarzyło się coś, co zmieniłoby aktualność tych słów. Tym bardziej, że użyto ich w nawiązaniu do wzorców międzywojennych, po które sięgamy, odnosząc się do etosu służby i do patriotyzmu.
Pragniemy zapewnić ponadto, że nie tylko nie ulegamy jakimkolwiek inspiracjom czy wpływom politycznym, ale sprzeciwiamy się wszelkim próbom upolityczniania polskiej policji, traktując apolityczność jako podstawowy warunek zaufania społecznego do instytucji państwowych. W 27-letniej historii naszego związku protestowaliśmy przeciwko każdej złej decyzji rządu, niezależnie od tego, jaka partia w danym czasie sprawowała władzę. Krytykowaliśmy decyzje o powoływaniu i odwoływaniu ze stanowisk kierowniczych motywowane innymi względami niż merytoryczne. Piętnowaliśmy każde postępowanie, które mogło ujawnić polityczne sympatie bądź antypatie. Broniliśmy apolityczności policji i bronić jej będziemy wciąż, gdyż z doświadczenia wiemy, że każde społeczne niezadowolenie zawsze skupia się na policjantach, których wielokrotnie atakowano, opluwano i lżono z winy nieudolności polityki państwa. To nie pojedynczy policjant poszukujący wsparcia politycznego dla swej kariery burzy apolityczność policji. Apolityczność policji burzą politycy, chcący podporządkować tę instytucję celom własnych partii. Dyscyplinowaniu pojedynczych policjantów służy ustawa. Przed zakusami krótkowzrocznych działaczy partyjnych ustawa tak skutecznie już nie chroni, szczególnie wtedy, gdy wywodzą się z partii sprawującej władzę. Z myślenia kategoriami właściwie postrzeganego interesu państwa i szeroko rozumianego interesu społecznego wywodzimy swój obowiązek stania na straży apolityczności policji. Służymy w ten sposób policjantom i służymy społeczeństwu polskiemu. Bardzo mocno liczymy więc na to, że pan prezydent Rzeczypospolitej Polskiej i pani prezes Rady Ministrów, do których przede wszystkim adresujemy swoją rezolucję, zrozumieją intencje wszelkich naszych działań i wpłyną na unormowanie istniejącej sytuacji i stworzą nam warunki służące partnerskiemu rozwiązywaniu problemów naszego środowiska. A tych problemów jest naprawdę wiele. Wiemy, jak je rozwiązywać i chcemy podzielić się swoimi propozycjami oraz swoim doświadczeniem. To cała treść. Drodzy Państwo, dokument zostanie wyłożony. No, zastanawialiśmy się, jak to głosować, ale tu nie ma głosowania. Ja rozumiem, że jeżeli nie będzie sprzeciwu, bo nie jesteśmy organem, wykładamy ten dokument do podpisania i robimy z niego taki użytek, jaki potrafimy tylko zrobić najlepiej. Równolegle z tą inicjatywą pojawi się apel właśnie, o którym mówiłem wcześniej, skierowany do prezydenta, do pani premier, żeby wycofali się ze zmian. Ale ten apel będzie miał sens, kiedy my go podpiszemy wszyscy. Dziękuję bardzo.